Niech jest i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król Królów, Maryja zawsze Dziewica oraz Święty Krzyż. Jak zwykle krótka modlitwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tak jest, duszyczki kochane. Zaczynamy. Księga Mojżeszowa, rozdział jedenaście, siedem myślnik osiem. A oczy wasze widziały wszystkie sprawy pańskie wielkie, które czynił. Strzeż, strzeż tedy każdego przykazania, które ja przykazuję wam dziś, abyście się wzmocnili, a wszedłszy posiedli ziemię, do której idziecie, abyście ją odziedziczyli. Tak to wygląda, kochani, że walka duchowa, czyli wzięcie krzyża, jest najpiękniejszą z dróg każdego człowieka. Dlatego, że Jezus Chrystus jest drogą, jest prawdą, jest życiem wiecznym. Jezus Chrystus jest alfą i omegą, początkiem i końcem. Dlatego podejmując walkę duchową, na początku przyjmujecie Jezusa Chrystusa, Jego miłość do swojego serca, do swojego życia. I kiedy przyjmujecie Jezusa Chrystusa, bierzecie krzyż i wytrwacie w walce duchowej, na końcu czeka na was Jezus Chrystus. Korona, życie wieczne w Jezusie Chrystusie, w Bogu Ojcu. Tak to wygląda, że biorąc krzyż, będąc wytrwałym, jednocześnie, jednocześnie macie zagwarantowaną, ofiarowaną koronę. Życie wieczne. Tak to, kochani, wygląda. Dlatego, ży- dlatego walka duchowa jest piękna, jest najpiękniejsza. Dlatego, że jest to walka na śmierć i życie. Życie wieczne, które gwarantuje nam Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel i Odkupiciel. Jeszcze przeczytam wam tutaj Księga Izajasza, numeru nie, nie mam. Nie ma pokoju w sercu grzesznika. Tak to, kochani, wygląda, że należy, musimy wyrzekać się zła, grzechu, jadu zbuntowanych.
Musimy to robić, aby osiągnąć pokój. Musimy przestać grzeszyć, musimy wejść na ścieżki Jezusa Chrystusa, proste, aby doświadczyć pokoju serca, pokoju ducha. Zrozumcie to. Chcieć to móc. Chcieć jest to Boża wola, którą Pan Bóg obdarował nas, ludzi, wolną wolą, czyli chęciami. Wolna wola jest to Boża moc. Dlatego kto chce być zbawiony, ten może. Pan Bóg nam to gwarantował, dając wolną wolę, czyli chęci. Jest to Boża siła. Można powiedzieć Duch Święty, Boży chleb, który nam wystarczy, abyśmy wrócili do prawdziwego domu, do Jezusa Chrystusa, do życia wiecznego. Powiem wam tak. Wszyscy ci, którzy lubicie walki, wyzwania w różnych dziedzinach życia, ci, którzy lubią walczyć, kochają wyzwania w każdej płaszczyźnie, czy to będzie w biznesie, w sportach, czy to będą zawodnicy sportowi, M M A, do nich chcę się też odwołać, do was panowie, bo kiedyś też uprawiałem te sporty, znam smak porażki, zwycięstwa, ja to znam. Kochani, walka duchowa, dopiero tam możecie się sprawdzić. Dopiero w walce duchowej nabieracie prawdziwych sił Ducha Świętego. Dopiero tam poznacie swoje serca. Tam możecie sobie wybrać przeciwnika, jakiego tylko chcecie i go pokonać. Tam dopiero możecie się sprawdzić w duchowej walce, która jest priorytetem, a bynajmniej powinna być każdego człowieka. Właśnie duchowa walka, która jest najpiękniejszą ścieżką, najlepszą, dlatego że celem walki duchowej jest zbawienie, życie wieczne. Nawet w Słowie Bożym, w Apokalipsie u świętego Jana, ludzie zbawieni nazywani są zwycięzcami. Ale żeby być zwycięzcą, trzeba walczyć. Bez pracy nie ma kołaczy, kochani.
Żeby być zbawionym, musimy podjąć walkę duchową, wziąć krzyż, wytrwać do końca w Jezusie Chrystusie i w ten sposób zgładzimy każde zło. Jezus Chrystus zgładzi każde zło. Przyjmując Jezusa Chrystusa do serca, jest to takie żywe światło, jest to taka żywa miłość, przy którym bękarty Belzebuba, zło, diabeł, upadli, zbuntowani, są jak usmażone skwarki, są martwi. Taka to jest siła, taki to jest majestat Boży, Jezusa Chrystusa. Takie to jest żywe światło, że kiedy przyjmujecie do swojego serca, do swojego życia Jezusa Chrystusa, to to właśnie żywe światło gładzi każde zło, każde spętanie, wszystko, co pochodzi od zbuntowanych, każdy grzech. I Jezus Chrystus jest tym żywym światłem, jest tą siłą duchową, która zwalczy każde zło w waszym życiu, w życiu każdego człowieka. Miłość Jezusa Chrystusa to jest, tak wam powiem, w świecie duchowym, mistycznym jest to jakby, jest to tunel, jest, jest to taki tunel światła, miłości żywej. Na końcu, że tak powiem, na początku jest Jezus Chrystus i na końcu jest to taki tunel światła wypływający z serca Jezusa Chrystusa. A z boku, z każdej strony atakują was różne demony, grzechy, zbuntowani. Próbują nas obrzucić wszelkim świństwem. Ale wy macie krzyż, macie cel. Jest nim Jezus Chrystus. I nie boicie się tych wszystkich chochlików, ani zła, ani grzechu. Dlatego, że macie cel, życie wieczne, zbawienie. Widzicie krzyż Jezusa Chrystusa, ta siła duchowa, miłosierdzie Boże może was wyprowadzić z tych ciemności. Dlatego podejmujcie walkę duchową, bo tylko ona, Jezus Chrystus, krzyż święty, zaprowadzi was do prawdziwego domu, do życia wiecznego. Prawdziwymi zwycięzcami możecie być tylko i wyłącznie, biorąc krzyż, podejmując duchową walkę, przyjmując Jezusa Chrystusa do swojego serca, do swojego życia. Jesteście prawdziwymi zwycięzcami. Jesteście zbawieni. Z Jezusem Chrystusem, kochani, jesteście zbawieni.
Tak to wygląda. Dziękuję ślicznie za wasz czas. Jak zawsze i na zawsze zostawiam was z całą świętą rodziną, z Jezusem Chrystusem. Kochani, trzymajcie się krzyża Jezusa Chrystusa, Najświętszej Maryi Panny Świętości, a spotkamy się wszyscy tam, w domu prawdziwym, w życiu wiecznym, które czeka na każdego z was, który, każdy z was, który wyrazi taką wolę powrotu do domu prawdziwego. Pamiętajcie, że największym wojownikiem był, jest i będzie na zawsze Jezus Chrystus, Pan Panów, Król Królów, Dawca życia wiecznego. Jezus Chrystus jest moim Panem, jest najpotężniejszy. Jezus Chrystus jest jedyną drogą. Jezus Chrystus jest jedyną prawdą. Jezus Chrystus jest jedynym życiem wiecznym. Zostańcie z Bogiem na zawsze. Bóg zapłać i szczęść Boże.